Poranek nad jednostką wojskową w Orzyszu wschodził powoli, jakby z wahaniem. Mgła unosiła się nisko nad betonowym placem apelowym, przesiąknięta wilgocią i ciszą. Starszy szeregowy Leon Krajewski stał bez ruchu, jego twarz nieruchoma, oczy wbite w dal, jakby szukały czegoś, co już dawno zniknęło. Miał trzydzieści dziewięć lat, dwanaście z nich spędził w Wojsku Polskim. Nie był bohaterem, nigdy nie chciał nim być. Chciał tylko służyć, cicho, uczciwie, bez rozgłosu, bez... W tym dniu, z pozoru zwykłym, rozpoczęło się coś, co miało zmienić rytm jego służby. Podczas porannej zbiórki kapitan Adrian Leszczyński, dowódca kompanii, wezwał Krajewskiego do siebie. Krajewski, biuro dowódcy batalionu, teraz. Ton był suchy, nieznoszący sprzeciwu. W biurze czekał już podpułkownik Janusz Bielecki. Mężczyzna o twarzy pooranej zmarszczkami i głosie, który nie zdradzał emocji. Zdarzył się incydent podczas nocnych ćwiczeń symulacyjnych w strefie ćwiczeń Drawska, powiedział bez wstępu. Szeregowa Marlena Wysocka nie wróciła na meldunek. Odnalazła ją grupa zabezpieczenia. Siniaki na szyi, ślady duszenia. Nieprzytomna. Krajewski poczuł, jak coś zacieśnia się w jego wnętrzu. Wysocka była nowa, cicha, powściągliwa, nieśmiała, miała dwadzieścia sześć lat i marzenie o służbie w plutonie zwiadowczym. Była jedyną kobietą wśród dwudziestu ośmiu uczestników specjalistycznego kursu taktycznego. Chcesz coś dodać? Spytał podpułkownik. Krajewski pokręcił głową. Nie był tamtej nocy w jej grupie, ale znał ten wzór. Milczenie, potem szeptane insynuacje. Próba wyciszenia. Po południu, kiedy część żołnierzy trenowała manewry z berylem, Krajewski wymknął się do magazynu sprzętu. Tam znalazł porucznika Fryderyka Nowaka, jednego z instruktorów. Słyszał już wcześniej, że Nowak nie ukrywał pogardy wobec kobiet w służbie. Był doświadczony, miał misję w Afganistanie za sobą, ale nosił w sobie coś zepsutego. Widziałeś coś tej nocy? Zapytał Krajewski. To, co trzeba było zobaczyć, odparł Nowak, nie podnosząc wzroku z nad rejestru.
Dziewczyna nie wytrzymała presji. Pękła. Zdarza się. Krajewski odszedł bez słowa. Ale coś w nim drgnęło. Wiedział, że presja miała imię i twarz. Następnego dnia dotarł do dokumentacji ćwiczeń. Nielegalnie. Z pomocą młodego sierżanta technicznego, Pawła Brzozowskiego, który miał jeszcze w sobie idealizm. Kto dowodził sekcją Wysockiej? Zapytał. Porucznik Nowak, odpowiedział Paweł po chwili. Ale dziwne, bo w raporcie wpisano, że dowódca sekcji był nieznany. Milczenie w wojsku miało strukturę. Wypełniało raporty, regulaminy, ustne rozkazy. Ale Leon Krajewski nie był już tym samym szeregowym, co dekadę temu. Kiedyś podczas misji w Iraku widział, jak jeden z jego kolegów zakrywał przerażone oczy dziecka martwego po wybuchu. Lepiej, żeby nie widziało, powiedział wtedy. A może to właśnie trzeba było zobaczyć? Wieczorem znalazł się pod drzwiami izby szpitalnej. Wysocka spała. Jej twarz była spokojna, ale szyja nosiła ślady. Po cichu usiadł przy łóżku. Nie odpuszczę, szepnął, nie wiedząc, czy mówi do niej, czy do siebie. Za oknem wiatr poruszał flagą, cicho, ale nieustępliwie. Jakby przypominał, że lojalność wobec munduru to nie tylko rozkazy, to też odwaga powiedzenia dość. Gdzieś głęboko Krajewski poczuł, że ta historia dopiero się zaczyna. Następnego ranka nad Orzyszem wisiała ciężka ołowiana chmura, jakby niebo próbowało ostrzec żołnierzy przed tym, co dopiero nadejdzie. Leon Krajewski pojawił się na placu ćwiczeń wcześniej niż zwykle. Zimny wiatr owiewał jego twarz, a w uszach wciąż brzmiały słowa, które wypowiedział poprzedniej nocy przy łóżku szeregowej Marleny Wysockiej. Nie odpuszczę. To nie była deklaracja odwagi, bardziej konieczność, ciężar, którego nie mógł zrzucić. Podczas porannej odprawy kapitan Adrian Leszczyński poinformował o kontynuacji ćwiczeń nocnych w rejonie poligonu. Jego głos był zbyt spokojny, jakby chciał uspokoić atmosferę, która wcale nie potrzebowała uspokojenia. Z jednostki zniknęły szepty, a w ich miejsce pojawiła się cisza gęsta jak mgła. Żołnierze unikali swoich spojrzeń, szczególnie ci, którzy byli tej nocy na ćwiczeniach z Wysocką.
Po zbiórce Krajewski ruszył w stronę warsztatu technicznego. Znalazł sierżanta Pawła Brzozowskiego przy rozłożonym na części radiu polowym. Paweł, potrzebuję nagrań z kamer z sektora północnego, z czasu, kiedy Marlena zniknęła, powiedział bez zbędnych wstępów. Brzozowski zawahał się. To jest dostęp tylko dla oficerów, Leon. Jeśli ktoś się dowie, urwał, widząc spojrzenie Krajewskiego. Tam nie było gniewu, tylko determinacja. Wysocką ktoś próbował zabić, dodał cicho starszy szeregowy. Jeśli nic nie zrobimy, jeszcze ktoś zniknie. Po godzinie mieli nagranie. Krótkie, fragmentaryczne. Kamera nocna zarejestrowała grupę żołnierzy wchodzących do lasu. Na czele sylwetka przypominająca porucznika Fryderyka Nowaka. W tle ktoś trzymał kobietę za ramię. Krajewski przewinął nagranie kilka razy. Obraz był nieostry, ale sposób chodzenia, ułożenie barków, gest ręki – wszystko wskazywało na Wysocką. W jednej chwili serce Leona zaczęło bić mocniej. To nie był wypadek. To było działanie celowe. Niedługo później kapitan Leszczyński wezwał Krajewskiego do kantyny. Wiem, że czegoś szukasz, zaczął kapitan, odkładając filiżankę kawy. I radzę ci przestać. Dlaczego? Leon patrzył mu prosto w oczy. Bo rozkazy to rozkazy, odparł Leszczyński. A są sprawy, których żołnierz nie powinien drążyć. To nie była sprawa. Głos Krajewskiego lekko drżał. To była człowiek. Kapitan odchylił się na krześle. Może i masz rację, ale jeśli wejdziesz za głęboko, nikt cię nie wyciągnie, nawet ja. Wieczorem, podczas ćwiczeń na strzelnicy, porucznik Nowak zbliżył się do Krajewskiego. Jego krok był wolny, a spojrzenie chłodne jak zimowa woda w jeziorach mazurskich. Słyszałem, że jesteś zbyt ciekawski, rzucił cicho. W wojsku ciekawość to choroba. A ty jesteś lekarzem? Odpowiedział Leon równie spokojnym tonem. Nowak skrzywił usta w szyderczym niemal uśmiechu. Nie, ale wiem, jak ją wyleczyć. Ich rozmowę przerwały strzały z dalszych stanowisk. Jednak Krajewski wiedział, że to dopiero początek. Noc była zimna, przepełniona szumem lasu, który otaczał jednostkę z każdej strony. Krajewski nie mógł zasnąć.
Wyszedł z baraku i ruszył w stronę poligonu. Potrzebował zobaczyć miejsce, w którym znaleziono Wysocką. Każdy krok wydawał się cięższy od poprzedniego, jakby ziemia próbowała go zatrzymać. W świetle księżyca odnalazł ślady butów, nierówne, chaotyczne. Ktoś się szarpał. Dalej wśród paproci znalazł zerwany guzik z żeńskiego munduru. Kiedy podniósł go, usłyszał za sobą kroki. Odwrócił się gwałtownie, ręka odruchowo sięgnęła do kabury. W półmroku stała sierżant Aneta Brzezińska, jedna z nielicznych kobiet, które pełniły funkcję logistyczną w batalionie. Wiedziałam, że tu przyjdziesz, powiedziała. Też widziałam nagranie i wiem, że to nie był wypadek. Krajewski zmrużył oczy. Skąd wiesz, że możesz mi ufać? Zapytał. Brzezińska spojrzała w głąb lasu. Bo jedyna rzecz gorsza od milczenia to udział w kłamstwie. Wtedy usłyszeli trzask gałęzi. Ktoś ich obserwował. Ktoś, kto nie chciał świadków. Brzezińska spojrzała na Krajewskiego, a w jej oczach pojawiła się mieszanina strachu i determinacji. To dopiero początek, wyszeptała. A las zamilkł nagle, jakby sam nasłuchiwał tego, co wydarzy się dalej. Poranek kolejnego dnia przyniósł ze sobą niepokojące wieści. Szeregowy Damian Czech zniknął po wieczornym szkoleniu z mapą i busolą. Ostatni raz widziano go w sektorze zachodnim. Nikt nic nie słyszał. Nikt nic nie widział. Kiedy rozeszła się wiadomość, jednostkę owiała ponura cisza. Zniknięcia nie były już przypadkiem. Zaczęły mieć swój rytm. Leon Krajewski siedział w kantynie, obracając w dłoni metalowy guzik z munduru Marleny Wysockiej. Sierżant Brzezińska usiadła naprzeciwko niego. Czech zniknął. Mamy powtórkę, powiedziała cicho. Albo ktoś naprawdę chce uciszyć każdego, kto coś wie. Leon podniósł wzrok. Potrzebujemy więcej niż nagranie i podejrzenia. Musimy dotrzeć do wewnętrznego raportu medycznego Wysockiej. Jeżeli udało się zarejestrować ślady urazu, może będą dowody. To nie będzie proste, odparła Aneta. Dokumenty medyczne są trzymane w sejfie pod kluczem podporucznika Andrzeja Sobali. A on nie jest człowiekiem, który daje się przekonać rozmową. Tej samej nocy Krajewski i Brzezińska wymknęli się z baraków. Przemieszczali się bocznymi korytarzami budynku administracyjnego, unikając światła reflektorów. Drzwi do pokoju medycznego były zamknięte, ale Aneta znała obejście. Okno techniczne od strony zaplecza. W środku, między kartotekami i chłodną ciszą, odnaleźli raport. Potwierdzał ich podejrzenia: ślady duszenia, uraz kręgosłupa szyjnego, uszkodzenia skóry świadczące o walce. Tego nie dało się zamieść pod dywan. No to wystarczy, powiedział Leon, chowając kopię raportu. Teraz musimy go zabezpieczyć i przygotować się na to, co będzie dalej. Co masz na myśli? Zapytała Aneta. To nie są tylko nadużycia. To może być coś znacznie większego, systemowe, zaplanowane. Następnego dnia kapitan Leszczyński zarządził nieoczekiwane manewry nocne. Tym razem cały batalion miał wziąć udział. Wszystko zorganizowane w pośpiechu. Żołnierze mieli ograniczony dostęp do środków łączności, a mapy zredukowano do minimum. Krajewski i Brzezińska spojrzeli po sobie. To nie są manewry, to zasłona dymna, powiedziała Aneta. Po zmroku jednostka ruszyła na teren ćwiczeń. Oddziały zostały rozdzielone. Krajewski trzymał się blisko swojego plutonu, ale po pół godzinie zorientował się, że zostali odizolowani. W lesie panowała całkowita ciemność, a jedynym dźwiękiem był szelest suchych liści i przelatujące nad głową kruki. Wtedy rozległy się pierwsze strzały. Nie były to ślepe naboje. Huk był zbyt ostry, zbyt realny. Krajewski rzucił się na ziemię, zasłaniając twarz ramieniem. Ogień z zachodu! Kryć się! Zawołał. Żołnierze rozbiegli się między drzewami. W głowie Leona kotłowała się jedna myśl. To pułapka. Ktoś chce, żebyśmy zniknęli jeden po drugim. Udało mu się zebrać pięciu żołnierzy i wycofać w stronę starego bunkra szkoleniowego. W środku, w półmroku, odnalazł Anetę. Dwa plutony już nie odpowiadają. Radiostacja martwa. Ktoś blokuje sygnał, powiedziała, podając mu mapę. I a na tej mapie, dodała, jest zaznaczony sektor, do którego nie mamy w ogóle dostępu. Strefa C, oficjalnie nieaktywna. Leon przetarł twarz. Tam musimy się dostać. Tam ukrywają odpowiedzi. Spojrzał przez zakurzone okno bunkra.
Noc była cicha, zbyt cicha. Nawet las zdawał się wstrzymywać oddech. Gdzieś w oddali zawył samotny pies. Dla Leona Krajewskiego nie było już odwrotu. Wszystko, w co wierzył, wszystko, czemu służył, właśnie zostało wystawione na próbę. Przez całą noc przemieszczali się ostrożnie przez zarośla, unikając patroli i dźwięków wystrzałów, które wciąż od czasu do czasu rozdzierały ciemność. Las drawski, o tej porze roku gęsty i wilgotny, tłumił kroki i myśli. Krajewski prowadził grupę w kierunku tajemniczej strefy C, sektora oznaczonego na mapach jako nieaktywnego, a jednak otoczonego zasiekami i zabezpieczeniami. To nie była zwykła strefa ćwiczeń. Dotarli tam przed świtem. Za podwójnym ogrodzeniem, w środku lasu, stały trzy kontenery wojskowe. Obok barna czampa bawi się barak z zamkniętymi żaluzjami i anteną satelitarną. Ktoś tam był. Brzezińska przyklękła przy monitorze z zakodowanym sygnałem radiowym. Tu jest aktywny przekaz. Ktoś nadaje, ale nie do dowództwa. To idzie gdzieś indziej. Zbieg okoliczności? Spytał Krajewski. Raczej nie, nie mieli środków, by dostać się do środka bez alarmu. Ale Krajewski pamiętał jeden szczegół. W podobnych kontenerach pracował kiedyś jego starszy brat, informatyk wojskowy. Wystarczyło przeciążyć układ zabezpieczeń poprzez zewnętrzne źródło sygnału. Brzezińska podłączyła swój dekoder. Zamek zaskoczył. Drzwi otworzyły się bez dźwięku. W środku panował chłód. Metalowe szafy, sprzęt komputerowy, dokumenty. Ale najważniejsze było to, co wyświetlał główny ekran. Lista nazwisk. Wysocka, Czech. Inni, których już nie było. Obok daty i jedno słowo. Wyeliminowany. Leon poczuł, jak złość w nim wzbiera, zimna i wyraźna. To nie była przypadkowa brutalność, to system, to selekcja. W folderze elektronicznym odnaleźli też plik o kryptonimie Projekt Zorza. Dokumenty mówiły o jednostce eksperymentalnej, składającej się wyłącznie z wyselekcjonowanych żołnierzy. Celem? Tajne misje pod przykryciem w Europie Wschodniej. Część szkolenia obejmowała testy psychiczne i ekstremalne symulacje. Oficjalnie ci, którzy nie przeszli, uznawani byli za nieprzydatnych. Nieoficjalnie usuwani. To nie są ćwiczenia, to rekrutacja, wyszeptała Aneta. A kto nie pasuje, ten znika.
Wtedy usłyszeli hałas. Ktoś wszedł na zewnątrz. Krajewski zgasił monitor i skinął głową. Musieli zniknąć. W ostatniej chwili wyszli tylnym wyjściem, chowając się za zbiornikiem z wodą. Do baraku wszedł porucznik Fryderyk Nowak w towarzystwie dwóch mężczyzn w cywilnych ubraniach. Nie byli z ich jednostki. Ich rozmowa była krótka. Jeden z nich grzebał w sprzęcie, powiedział Nowak. Myślę, że to Krajewski. Sprawdzimy go. Ale nie teraz. Dajemy sygnał z góry. Gdy tamci zniknęli, Leon i Aneta ruszyli z powrotem przez las, ściskając w kieszeni pendrive z kopiami dokumentów. Do świtu dotarli do bunkra, gdzie czekało pięciu wiernych im żołnierzy. Wszyscy wiedzieli, że teraz gra toczy się o wszystko. Potrzebujemy świadka, powiedziała Aneta. Kogoś z dowództwa, kto nie jest zamieszany. Wiedzieli, że jest tylko jeden taki oficer. Major Katarzyna Wrona, psycholog jednostki, która wcześniej badała kandydatów do służby specjalnej. Miała reputację niezależnej. Zaufali jej. Kiedy pokazali jej raporty i nagrania, nie zaprzeczyła. Jej twarz pobladła. Zawsze podejrzewałam, że coś jest nie tak, ale myślałam, że chodzi o presję, nie eliminację. Musimy działać, powiedział Krajewski, zanim nas wyłączą jeden po drugim. Wrona sięgnęła po radiostację kodowaną tylko dla wysokiego szczebla. Znam jedną osobę w Warszawie, która może pomóc. Generał podporucznik Dorota Leśniewska. Nie jest częścią tej struktury, ale musimy wysłać dowody natychmiast. Gdy sygnał poszedł w eter, las ożył. Z oddali nadchodził szum pojazdów. Ktoś ruszył w ich stronę. Cisza, która potem zapadła, była nienaturalna. I w tej ciszy Krajewski po raz pierwszy poczuł, że to już nie jest tylko sprawa wewnętrzna. To był początek walki, która miała sięgnąć wyżej, znacznie wyżej niż jakikolwiek z nich się spodziewał. O świcie nad lasem zawisł śmigłowiec wojskowy. Dźwięk wirników niósł się echem przez poligon jak zapowiedź decyzji, która zapadnie dziś, bez odwrotu. W bunkrze panowała napięta cisza. Leon Krajewski siedział przy rozłożonych mapach i schematach transmisji. Obok niego major Katarzyna Wrona koordynowała łączność z Warszawą. Połączenie z generał Leśniewską zostało potwierdzone. Dowody dotarły. Jednak nie było pewności, kto zareaguje pierwszy – wojsko czy ci, którzy chcieli ukryć prawdę. Otrzymaliśmy informację, powiedziała Wrona.
Generał Leśniewska przejęła temat. Ale zanim uruchomi formalne procedury, musimy się zabezpieczyć. Ktoś z naszej strony podjął kontratak. Sygnał transmisji danych został przejęty. Próbują namierzyć nasz dokładny punkt nadawczy. Musimy ich wyprzedzić, powiedział Krajewski. Musimy dotrzeć do centrum transmisji w kontenerze w strefie C i fizycznie zniszczyć dane, które mogą nas zdradzić. Podjęli decyzję. Mała grupa. Krajewski, Brzezińska, dwóch starszych szeregowych i sanitariusz wojskowy, kapral Szymon Grabowski. Ruszyli przez las. Tym razem już bez wątpliwości to była operacja, nie ćwiczenia. Dotarli do kontenera, ale coś było inaczej. Zamek został zmieniony. W środku ciemność i cisza. Nagle światła zapłonęły. Czekał tam na nich kapitan Adrian Leszczyński. Sądziłem, że prędzej czy później tu traficie, powiedział spokojnie. Zrobiliście więcej, niż ktokolwiek przypuszczał. Prawie szkoda. Krajewski uniósł broń. Stań z dala od konsoli, kapitanie. Leszczyński uniósł ręce, ale jego uśmiech pozostał. Naprawdę myślisz, że możesz to zatrzymać? To nie mój plan. Ja tylko wykonuję rozkazy. Czyje? Zapytała Brzezińska. Głównego dowództwa? Leszczyński spojrzał na nią z litością. Tego, które wie tylko to, co ma wiedzieć. Wtedy wybuchła eksplozja, z daleka. Centrum komunikacji jednostki wysadzone. Ktoś próbował usunąć ślady, zanim zrobią to inni. Brzezińska rzuciła się do panelu i rozpoczęła transfer kopii danych z pendrive'a. Potrzebujemy tylko kilku minut, powiedziała. Ale Leszczyński miał inne plany. W ułamku sekundy sięgnął do kabury. Zanim zdążył wyciągnąć broń, Krajewski wykonał ruch wyuczony w jednostce szkoleniowej w Mińsku Mazowieckim. Szybki obrót, dźwignia, upadek. Leszczyński znalazł się na ziemi, unieruchomiony. Koniec, powiedział Leon, patrząc mu w oczy. Dla ciebie. Kiedy transmisja zakończyła się sukcesem, major Wrona wysłała kodowe potwierdzenie do Warszawy. Mamy to. Jej głos był cichy, ale pewny. Przylecą. Ale to nie będzie akcja jawna. To operacja oczyszczenia. Wyciągną tylko tych, którzy mogą jeszcze coś zrobić. A reszta? Zapytał jeden z żołnierzy. Reszta zostanie tam, gdzie była, w cieniu, tak jak wcześniej.
Na horyzoncie pojawił się śmigłowiec. Wrona spojrzała na Krajewskiego. Nie każdemu uda się odejść. Ktoś musi zostać i trzymać tę linię. Leon skinął głową. Ja zostaję. Brzezińska ujęła jego dłoń. To nie koniec. To dopiero początek nowej służby. Gdy śmigłowiec opadł między drzewa, powietrze drżało. Nad lasem wstało słońce. Niby zwykłe, a jednak inne. W tle pozostały ślady walki, które nie zostaną opisane w raportach. Nie będzie uroczystości, nie będzie medali. Ale gdzieś w ciszy, wśród drzew i mgły, jedno było pewne. Prawda przetrwała. W jednostce wojskowej w Orzyszu zapanowała niespotykana od lat cisza. Nad ranem śmigłowce wojskowe unosiły się ponad linią drzew, jakby szukając cieni prawdy, które dopiero co wypłynęły na powierzchnię. Na placu apelowym zgromadziło się tylko kilkunastu żołnierzy. Reszta została przesunięta, zawieszona lub, jak głosiły nieoficjalne doniesienia, objęta wewnętrznym śledztwem. Leon Krajewski stał samotnie przy krawędzi lasu. Za nim leżała droga, której nie wybrał z powodu ambicji. Został, bo wiedział, że nie wszystko się kończy wraz z raportem końcowym. W ręku trzymał niewielką metalową skrzynkę. Zawierała dane zabezpieczone przez Brzezińską, fragmenty znikających śladów i nagrań, które nie pasowały do oficjalnej wersji wydarzeń. Brzezińska została oddelegowana do Warszawy, by służyć w nowo powołanej komórce wewnętrznej odpowiedzialnej za etykę operacyjną. Kiedy żegnali się bez słów, wiedzieli, że może minąć wiele lat, zanim znów się spotkają, ale nie potrzebowali słów. Czasem prawdziwe porozumienie mieści się w spojrzeniu. Tymczasem major Katarzyna Wrona została przeniesiona do Krakowa, gdzie miała nadzorować psychologiczną selekcję do nowej jednostki. W jej oczach Leon widział cień zmęczenia, ale też iskierkę czegoś głębszego. Nadziei, że może jeszcze da się zmienić to, co wydawało się skamieniałe. Porucznik Fryderyk Nowak zniknął. Oficjalnie przeniesiony. Nieoficjalnie nikt nie wiedział, czy żyje, czy został uciszony. Kapitan Adrian Leszczyński czekał na proces wewnętrzny. Wszystkie jego dotychczasowe osiągnięcia zostały wykreślone z rejestrów. Pozostała tylko cisza. Leon pozostał w jednostce jako instruktor. Nie awansował. Nie otrzymał medalu. Jego nazwiska nie wymieniano.
Ale do jego baraku zaczęli pukać młodsi żołnierze z pytaniami, z wątpliwościami, z lękami. I słuchał ich. Bo wiedział, że siła nie zawsze polega na działaniu. Czasem polega na tym, by być, po prostu być. Pewnej nocy, gdy mgła znów zaczęła otulać drzewa, Leon wstał i podszedł do miejsca, w którym znaleziono Wysocką. W dłoni trzymał świecę. Zapalił ją i postawił na mokrej ziemi. Nie jako symbol ofiary, ale jako znak trwania. W oddali zawył wiatr. Gdzieś na horyzoncie przemknęła sylwetka sowy. Las zadrżał, jakby przez chwilę przypomniał sobie wszystko, co zostało w nim powiedziane. Szeptem, krzykiem, milczeniem. Leon Krajewski nie był bohaterem. Był człowiekiem, który w chwili próby nie odwrócił wzroku. I choć historia nie zapamięta jego nazwiska, pamięć przetrwa tam, gdzie naprawdę ma znaczenie. Tam, gdzie słychać kroki wśród liści. Tam, gdzie prawda cicho przechodzi między drzewami. Subskrybuj kanał, zostaw komentarz i udostępnij ten film.